Hej, tutaj Mari Mari i dawno niewidziany u mnie Ekspres Losy. Mam dzisiaj cały pakiecik, 81, 82 zł, jakoś tak. Szukajcie ze mną wygranych. Serduszko mamy, wiśni nie mamy, dolara mamy, tego nie mamy, ale mamy siódemkę. Zaczynamy wygraną. No i pięknie, mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia na dzisiaj. Teraz mamy pełną skarbonkę. 26 nie ma, 29 nie ma, 23 nie ma i 15 nie ma. Oczywiście jak coś zgubię, to nie ma się czym przejmować, to się wszystko odnajdzie w maszynie sprawdzającej. Także spokojnie, jakby ktoś był nerwowy. Ile mamy symboli? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No za mało, czyli tu też nie ma. Teraz przejdźmy do krzyżóweczki. Tak. Bóg, B, U, nie ma U. Skreślamy wszędzie, gdzie jest U. Tu też nie będzie, tu też nie będzie. Szpak. Szy, sy, szy. P nie ma, czyli skreślamy wszędzie, gdzie jest P. Kalwaria. K, A, L, W, A, R. Nie ma I. To jeszcze musimy skreślić wszędzie, gdzie jest I. Ok, rola. R, O, L, A. Rola jest. Krater. K, R, A, T, T, T. Nie ma. Nie ma T. Dobra. Szwejka. Szy, W, E, I, K, A. Szwejka jest. Nie wiem, co to jest, ale dobra. Mniejsza o ta. Knot. K. Czy mamy N? No nie mamy. To tu też nie będzie. Noc też nie będzie. Syn też nie będzie. G, A, D. Czy my mamy D?
No i nie ma. Jak jest, to mnie poprawcie, ale według mnie nie ma. Coś Wam powiem, te losy ostatnio wychodzą słabo. 5 nie ma, 29 nie ma, 19 nie ma, 11 nie ma, 32 nie ma, 21 brak, 17 brak, 14 nie ma, 4, 2, 36 nie ma, 30 nie ma, 38 brak, jest 35, trójeczki brak, jedyneczki brak, piętnastki brak, szósteczki brak, dziesiąteczki nie ma, 25 nie ma, pusto. To teraz lecimy tu, dok. D, O jest, PAW, nie ma P. Ok, tabu, T, A, nie ma B. Wola, nie ma W. Zorza, nie ma Z. Tunel, T, U, nie ma L, N znaczy się, to tu nie będzie. Loteria, L, O, T, E, R, I, A. Loteria jest. Felieton, F, E, L, I, E, T, O, a nie ma N. Salwador. No i nie ma S. No i pusto. To przejdźmy teraz czterolistne koniczynki. Tak. I szukamy. Co my tu szukamy? 41 nie ma. 38, 38 nie widzę. 29 jest. 36 jest. 23 jest. 31 tutaj się schowało. 49 nie ma. 18 mamy tutaj. 50 mamy tutaj. 46 mamy tutaj. 35 mamy, czy nie mamy? Chyba nie mamy. 39 mamy tutaj. 25 jest, czy nie ma? Nie ma. Jedynka jest tutaj i 43 jest tutaj, czyli nie ma. I jak żeśmy doszli już do tego kawałka, To Wam powiem, że wymyśliłam taką zabawę z okazji 2000 subskrypcji. Będę drapać paczkę zdrapek. Będzie to Paradiso i waszym zadaniem jest obstawić, jaka wpadnie wygrana w paczce oraz napisać, w którym numerze zdrapki będzie wygrana. I oczywiście wygra osoba, która dobrze obstawi. Co będzie nagrodą, dowiecie się w swoim czasie. Prosiłabym Was o wysyłanie odpowiedzi na maila. Mail jest w opisie i wszystkich, którzy biorą udział, żeby mi napisali ok z łapką w górę, żebym wiedziała, że te osoby wzięły udział, żeby mi się nigdzie nie zgubił ten filmik, te wasze odpowiedzi. I to będzie tyle. Nigdzie nie będzie pisało, że to jest rozdanie, bo ja chcę nagrodzić osoby, które naprawdę oglądają, które zasłużyły i niech tak będzie. YouTube też ogranicza organizację różnych takich, sami wiecie, więc nie będziemy szaleć. Także jeszcze raz, kto chce, pamiętajcie, piszecie ok i łapka w górę pod tym filmikiem, a resztę wysyłacie mi na maila. No. Dam Wam na to może tydzień, aż do pojawienia się filmiku z paczką. Filmik będzie opisany paczka Paradiso. Także to tyle z mojej strony. Życzę powodzenia. Dziękuję za oglądanie, bo jak widzicie, na początku filmiku Wam tego nie powiedziałam. Trochę Was przeciągnęłam, ale to tak specjalnie, I tak będzie. Póki co. Następny konkurs za 1000. Za kolejny 1000, czyli na 3000. Kiedyś robiłam co 100, ale widzicie, to bez sensu, bo i tak mi tych subskrypcji nie przybywa, więc chcę nagrodzić widzów stałych. Oczywiście, jeżeli ktoś jest nowy, a też ogląda, to oczywiście może wziąć udział. 49 nie ma, 19 nie ma, 22 nie ma, a tymczasem widzicie, te ekspres losy normalnie schodzą na psy. Albo kupiłam nie tam, gdzie trzeba. Przemyślę to. Ale coś ostatnio słabo wychodziły, dlatego ja tak rzadko je ostatnio brałam. Bo nie wiem, czy wy wiecie, ile jest wygranych do tego czasu, a zostały dwa ostatnie losy. Także lecimy. Tu dwie piłki. Tutaj dwa diamenty. Tutaj nie ma podwójnie. Tutaj też. Tutaj jest dwa razy bar. Tutaj jest to coś. Tu jest podkowa. Tu jest dwa razy piłeczka. No i chyba nie ma wygranej. Oj, słabiutko, słabiutko. No i kto chciał dłuższy odcinek ze mną, także dzisiaj taki macie. Także lecimy. I szukajmy, szukajmy. Tu mamy dwie korony. Korony by coś dały, no dałyby 4 dychy, ale nie dają, bo są tylko dwie. Co my tu dalej mamy? Dwie świnki. Świnki co by dały? 30 zł, ale też nie dają, bo ich po prostu nie ma. Tu mamy pojedynczo, pojedynczo, pojedynczo. Tu też. O, patrzcie, jednak jest wygrana w grze 19. Ja wiem, co to jest, wy pewnie też. Także tutaj proszę 20 zł i na cały pakiet ponad 80 zł zwróciło się 22 zł. Sami sobie ocencie. Może następnym razem będzie lepiej i pamiętajcie o tym, co do Was mówiłam. Jeszcze raz Wam dziękuję.